Cześć Wam, z tej strony PokeSquadzik i witam Was na kolejnym openingu boxa CyclizarEx. Tej jaszczurki, która w sumie wygląda jak w teoriach spiskowych o tym, że mieszkają wśród nas jaszczuropodobne postacie. Mniej więcej tak to wygląda z ich strony, ale mało ważne. Więc jak widzieliście w ostatnim pudełeczku, które otwieraliśmy z Mimikyu, nadal jest ten design zostawiony. Co my tu mamy? Dwie karty. W sumie to nie są promo karty. Byłem przekonany, że czymś się różni tamten Graverant, czegoś tak, czyli tym razem u nas jest Rotom. Nie ma żadnego innego znaczka. Jest to dosłownie był karta do Scarlet and Violet, nie, nawet nie promo. No i tego Cyclizara mamy kartę promo jak Jumbo, no i cztery boostery. Jak na razie nie będę wam zdradzał. Widzę, że mamy tutaj ten nowszy dodatek prawdopodobnie, ale czy cały? Zobaczymy to. No i oczywiście otworzyłem naszego boksika, wyjąłem te plastikowe coś. No i powiem wam, że oba te pudełka były zakupione na X-Joyu, gdzie karty na pewno są oryginalne. Jakbyście mieli pytania, gdzie można kupić, oprócz tego jednego sklepu, dawajcie mi znać. Mam tutaj Scarlet, Silver Tempest, Scarlet i Lost Origin. Trochę coś innego niż w poprzednim pudełeczku. Tu mamy kartę Jumbo, ładnie się prezentuje. No i powiem wam, że trochę tym razem inaczej to wygląda niż w poprzednim pudełku, bo tam, nie wiem, dwie takie pod jedną kartą, które miały, do, miały dociskać i tak naprawdę coś im nie wyszło. Oj. Dobra, odłożę na bok. Kodzik na razie z tego boksa zostawię. Tak samo jeszcze nie wiem, co z nim zrobię. Oczywiście nadal bym prosił osoby, które użyją kodu, bo będą pierwsze, żeby napisały w komentarzu ten kod, żebym wiedział, że był zużyty.
Ja oczywiście za jakiś czas sprawdzę, jeżeli nie będzie zużyty, nadal go zostawię. Na pewno po jakimś roku, tak jak to były z kodami z Pokemon, nie będą zużyte, to sam je zużyję wtedy. W sumie wsadźmy ją w koszulkę, abyśmy nie musieli później żałować, że karta nam się porysowała, zniszczyła albo rogi. Tak nie powinienem ją trzymać w tym miejscu, aby jej nie uszkodzić. Kodzik, który sobie przełożę. No i wróćmy do tych boosterów. Mamy tutaj dwa Scarlety, które zostały na końcu. Silver Tempest, który był przedostatnim dodatkiem do Sword and Shield, no i Lost Origin. Trochę nowsze te boostery, bo w poprzednim mieliśmy bodajże Fusion Strike i Brilliant Star. Chyba tak. Więc mamy tutaj trochę nowsze te dodatki. Zaraz sprawdzimy, co one skrywają. Czy to był w miarę dobre pudełeczko. Oczywiście kodzik dla Was. Tak będzie trudniej, żeby wyłapać. Kto będzie pierwszy, ten lepszy. No oczywiście mamy czarną kartę, czyli V-Star. Znacznik. Zgadza się. I mamy Arezu. Relicanth, Los Vacuum, Rhyhorn, Murkrow, Horsea, Mawile, Shellos, Hisuiański Arcanine, bardzo przepiękny na rewersie. I tu ostatnią kartą jest chociaż holo, Hisuiański Basculegion. No, powiem wam, że to trochę lepszy drop niż w poprzednim openingu, bo tam chyba nawet żadnego holo nie było, więc jestem trochę bardziej zadowolony, ale miejmy nadzieję, że i tak w ostatnim boosterze trafi się coś legendarnego, coś, co jest coś warte po prostu, a nie takie nic. Oczywiście karty dają nam trochę ekscytacji, otwierając je, jak i właśnie dużych wrażeń. Tu mamy kodzik.
No i zaraz się przekonamy, co skrywał nam właśnie Silver Tempest i energia elektryczna. Bechem, jakoś tak, ufoludek, tak jak ten Cyclizar, Braixen, Sigilyph, Chinchou, Ferroseed, Pikachu, Ponyta, Venonat, wow, Fluffy z Training Gallery, bardzo ładny traf. No i tu mamy hisenską Lilligant. Oczywiście wsadźmy sobie tą kartę do koszulki. Mamy teraz ostatnie dwa boostery z basetu Scarlet Violet. Niedługo ruszą właśnie Evolved Paldea, a to jeszcze przed nami mamy czas, aby otworzyć te, co były boostery, jak i właśnie ten baseset uzupełnić na zestaw kart, które są dosyć też fajne, powiem wam. Można też się przekonać o tym, że najpierw są te z wcześniejszych regionów, a dopiero później są właśnie z Paldei i kodzik dla was. Tutaj podaj, nie, tutaj mamy Energy na końcu, więc ją tak zostawmy. I mamy tutaj Dedenne, Pineco, Flittle, Fuecoco, Florges, Greedent i Vylon. Squamish na reversie, to jest pierwszy nasz reverse. Nemona jako drugi. I ostatnim kartą tu jest Skeledirge. Muszę się nauczyć tych nowych Pokemonów. A no i tu mamy Energy, aby poprawnie je wymawiać, bo czasem to mnie irytuje, że chciałbym, ale coś nie wychodzi. No i ostatni boosterek z tego boksa. Zobaczymy, co tutaj będzie. Ale teraz trochę się dziwię, bo wcześniej same tutaj by obramówki w wszystkich kartach były czarne. Jak otwierałem E T B, a teraz same białe są. Dziwne. No i dla was kodzik. Kto pierwszy, ten lepszy. Byłoby fajnie, jakby każdy z was zgarnął po jednym. A co ja robię, co ja robię? Panowie, czemu mnie nikt nie pilnuje? Tu nie przekładamy przecież. Pokegear trzy zero. To jak Windows brzmi. Floette, Pawmi, Smoliv, Torkoal, Breloom, Kilowattrel, Clawitzer. Nasz krabik ten taki fajny na reversie. Drifloon jako drugi. I mamy teraz Indeedee na holo. No i Energy. Dobrze, że nie przełożyłem. Tylko czemu mnie nie pilnujecie? No dobra. Dwa trafy takie były w miarę fajne. Jeden właśnie był gwarantowanym dropem, czyli ten Cyclizar, nasz, nasza jaszczurka. Tutaj z Lost Origin Hisuiański Basculegion na holo. Bardzo fajna karta, a dokładnie Pokemon, na którym można było jeżdżać właśnie w grze na Nintendo Switch. No i mamy Fluffy. Fluffy jako Training Gallery. Piękna karta. Bardzo mi się podoba. Ostatnio właśnie poluję, żeby się z kimś powymienić w Pokemon Go na Mirror Ewolucję, aby mieć do mega ewolucji. A tak, to Wam dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Zachęcam lajkowanie, subskrybowanie, jak tego jeszcze Ty nie robisz, bo mój widzu, nieraz widzę, że dużo ogląda osób, które obejrzały, a nie subskrybują kanału, więc zachęcam Was, żebyście powracali na kanał wraz ze mną na temat Pokemonów. A tak to dziękuję. Do zobaczyska. Hej, hej!